Następnego dnia wojsko odprowadziło mnie do pracy. Wszystko dlatego, że postawiłem kawę bezdomnemu. Perguntar ao ChatGPT. Zimowy poranek w Krakowie był bezlitosny. Śnieg padał gęsto na brukowane ulice Starego Miasta, a lodowaty wiatr przecinał przez płaszcze przechodniów jak nóż. Temperatura spadła do minus 15 stopni, a na szybach kamienic tworzyły się grube warstwy szronu, które przypominały kryształowe ogrody. Anna Kowalska pospiesznie szła do swojej małej kawiarni Pod Aniołem, której była właścicielką od 5 lat. Jej oddech tworzył małe obłoczki pary, które natychmiast zamarzały w powietrzu. Anna miała 32 lata i od dzieciństwa mieszkała w Krakowie. Jej kawiarnia znajdowała się przy małej uliczce niedaleko rynku głównego, w zabytkowej kamienicy z XIV wieku. Odziedziczyła ją po babci, która prowadziła tam małą cukiernię jeszcze przed wojną. Przez lata Anna starannie odrestaurowała wnętrze, zachowując pierwotny charakter z ceglanymi ścianami i sklepionymi sufitami, ale dodając nowoczesne wyposażenie i ciepłe, kremowe kolory. O 6 rano ulice były niemal puste, tylko pojedynczy dźwięk jej butów odbijał się echem od kamiennych murów. Wieże kościoła wyłaniały się z porannej mgły jak duchy przeszłości, a latarnie uliczne rzucały żółtawe kręgi światła na białą pokrywę śniegu. Anna lubiła te wczesne godziny, kiedy miasto jeszcze spało, a ona mogła cieszyć się spokojem przed napływem klientów. Kiedy zbliżała się do kawiarni, zauważyła go, starszego mężczyznę siedzącego na ławce przed jej lokalem. Był owinięty w zniszczony płaszcz wojskowy, którego zielony kolor wyblakł i był miejscami podarty. Na głowie miał starą czapkę uszankę, a jego siwe włosy były mokre od śniegu. Trzęsły mu się ręce, a jego oddech tworzył regularne obłoczki pary w mroźnym powietrzu. Anna zauważyła, że jego buty były dziurawe, a przez szczeliny widać było skarpety. Anna zatrzymała się na moment, czując ucisk w żołądku. Mogła udawać, że go nie widzi, wejść do kawiarni i zająć się swoimi sprawami. To zrobiłaby większość ludzi, szczególnie o tej porze, gdy każdy spieszył się do pracy. W Krakowie, jak w każdym dużym mieście, bezdomni byli częścią krajobrazu, którą ludzie nauczyli się ignorować. Ale coś w jego postawie, w sposobie, w jaki siedział tak spokojnie pomimo mrozu, dotknęło jej serca. Mężczyzna nie żebrał, nie wyciągał ręki do przechodniów. Siedział po prostu z prostymi plecami, patrząc przed siebie z godnością, która kontrastowała z jego opłakanym stanem.
W jego postawie było coś, co przypominało Annie wojskową postawę, prostość, dyscyplinę, nawet w tak trudnych warunkach. Otworzyła kawiarnię, włączając światła i ogrzewanie. Wnętrze powoli wypełniało się ciepłem, a charakterystyczny zapach kawy zaczął unosić się w powietrzu. Anna przygotowała swój pierwszy dzienny rytuał, sprawdziła maszynę do kawy, przygotowała świeże mleko i sprawdziła dostawę wypieków, które dostarczał miejscowy piekarz. Wszystko było w porządku, ale myśli wciąż krążyły wokół mężczyzny na ławce. Po 15 minutach, kiedy kawiarnia była już gotowa do otwarcia, Anna podjęła decyzję. Przygotowała świeżą kawę, niezwykłą czarną, ale cappuccino z dodatkiem cynamonu, jak robiła dla swoich stałych klientów. Aromat rozchodził się po małym wnętrzu, mieszając się z zapachem świeżych croissantów i rogalików z bakaliami. Anna wzięła największy kubek termiczny, napełniła go parującą kawą, dodała odrobinę śmietanki i dwie łyżeczki cukru. Do tego wzięła świeżą kajzerkę z masłem i kawałek sernika, którego sama upiekła poprzedniego dnia. Zapakowała wszystko w papierową torbę i wyszła na zewnątrz, gdzie mężczyzna nadal siedział nieruchomo. Śnieg osiadł na jego ramionach jak biała chusta, a na wąsach i brwi tworzyły się małe sople. Anna podeszła powoli, nie chcąc go przestraszyć. Dzień dobry, powiedziała cicho, jej głos brzmiał ciepło w mroźnym powietrzu. Pomyślałam, że może się pan rozgrzeje. Mężczyzna podniósł głowę powoli, jakby wychodził z głębokiej zadumy. Jego oczy były szare jak zimowe niebo, ale w głębi Anna dostrzegła coś, co wyglądało na dawno ukrytą dumę i inteligencję. Miał może 65 lat, a jego twarz była poorana zmarszczkami, które opowiadały historię trudnego życia. Pomimo zaniedbania, w jego rysach było coś szlachetnego, jakby pochodził z dobrej rodziny. Bardzo pani dziękuję, powiedział cicho, jego głos był chrapliwy od zimna, ale w polszczyźnie Anna wyczuła akcent, którego nie potrafiła umiejscowić, może wschodni, może z dawnych kresów. Ale nie mam jak zapłacić. Nie przyjmuję jałmużny. W tych słowach była duma, która poruszyła Annie serce. Ten człowiek, nawet w tak rozpaczliwej sytuacji, zachował poczucie godności. Anna uśmiechnęła się łagodnie. To nie jałmużna. To prezent od jednego człowieka do drugiego. W taką pogodę nikt nie powinien być sam na dworze bez gorącego posiłku. Proszę tylko uważać na siebie w ten mróz.
Mężczyzna patrzył na nią długo, jakby oceniał jej szczerość. W końcu wyciągnął trzęsące się ręce i wziął kubek. Kiedy poczuł ciepło przez materiał, jego oczy lekko się zwilgociły. Mietek, powiedział po chwili. Jego głos był cichy, ale zdecydowany. Nazywam się Mietek. Mieczysław Bratkowski. Anna. Anna Kowalska. Miło pana poznać, panie Mieczysławie. Proszę mówić Mietek, odpowiedział, po raz pierwszy uśmiechając się lekko. Tak nazywała mnie żona. Anna zauważyła użycie czasu przeszłego, ale nie dopytywała. Zamiast tego skinęła głową. To pij pan spokojnie, Mietek. Jeśli będzie pan potrzebował czegoś więcej, kawiarnia jest otwarta od 6 do 22. Jeśli chcesz poznać dalszy ciąg tej niezwykłej historii, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. To, co wydarzy się następnego dnia, całkowicie zmieni życie Anny i pokaże, jak jeden prosty gest może uruchomić łańcuch zdarzeń, których nikt nie mógłby przewidzieć. Anna wróciła do kawiarni, ale przez szybę obserwowała, jak Mietek powoli pije kawę. Jego ruchy były ostrożne, jakby każdy łyk był cennym skarbem. Jedną ręką trzymał kubek, drugą przytulał do siebie torbę z jedzeniem. Co jakiś czas podnosił wzrok i patrzył na wystawę kawiarni, ale nie prosząco, raczej z ciekawością, jakby próbował zrozumieć, co skłoniło ją do tego gestu. Około 7 do kawiarni zaczęli przychodzić pierwsi klienci. Pan Kowalski, emerytowany profesor historii, który codziennie o tej samej porze zama podwójne espresso i czytał Gazetę Krakowską. Pani Marta, młoda matka, która kupowała kawę i rogalika przed odprowadzeniem córki do szkoły. Stefan, student medycyny, który pracował nad dyplomem i potrzebował kofeiny do przetrwania długich nocy nad książkami. Kim jest ten mężczyzna na ławce? Zapytał pan Kowalski, wskazując dyskretnie w stronę okna. Nie wiem dokładnie, odpowiedziała Anna, przygotowując jego kawę. Wydaje mi się, że potrzebował pomocy. Profesor zmarszczył brwi. Coś w jego postawie. Nie wygląda jak typowy bezdomny. Ma w sobie jakąś dyscyplinę. Anna spojrzała ponownie przez okno. Profesor miał rację. Nawet w tak trudnej sytuacji Mietek siedział prosto, jego ruchy były kontrolowane, jakby przyzwyczajony do porządku i dyscypliny. Około 8 rano Mietek wstał z ławki. Podszedł do drzwi kawiarni, ale nie wszedł. Zamiast tego odstawił pusty kubek na parapet i obok położył małą karteczkę.
Przez chwilę stał, patrząc przez szybę na Annę, która była zajęta obsługą klientów. Kiedy ich spojrzenia się spotkały, skinął głową z wdzięcznością i powoli odszedł ulicą. Jego sylwetka znikała w porannej mgle. Anna wyszła i wzięła karteczkę. Napis był starannie wykaligrafowany, starym stylem pisma, jakie uczono jeszcze w szkołach przed wojną. Dziękuję pani za ludzką dobroć. Niech Bóg panią błogosławi. M. Bratkowski. Reszta dnia minęła Anna jak zwykle, ale z jedną różnicą, co jakiś czas myślała o Mietku. Przygotowywała kawy dla śpieszących się klientów, sprzedawała świeże rogaliki i słuchała codziennych rozmów o pogodzie, polityce i trudnościach życia. Ale myśli wracały do Mietka. Zastanawiała się, gdzie spędzi noc, czy ma jakieś schronienie przed mrozem, czy jego nazwisko, Bratkowski, mogło oznaczać, że pochodził z kresowej rodziny. Wieczorem, kiedy zamykała kawiarnię o 22, temperatura spadła jeszcze bardziej. Wiatr wyał między kamienicami, a śnieg padał tak gęsto, że widoczność była ograniczona do kilku metrów. Anna zamykała drzwi, myśląc z niepokojem o ludziach, którzy tej nocy będą musieli spać na dworze. Na ławce znalazła nie tylko czysty kubek, ale też małą figurkę wyrzeźbioną z kawałka drewna, anioła z rozpostartymi skrzydłami. Była prymitywnie wykonana, ale z wielką starannością i miłością do detalu. Obok leżała karteczka. Dla kawiarni pod aniołem od wdzięcznego człowieka. M. Anna wzięła figurkę do domu. Tej nocy długo nie mogła zasnąć, trzymając w dłoni małego anioła i myśląc o człowieku, który pomimo swojej trudnej sytuacji znalazł sposób, żeby się odwdzięczyć. Następnego ranka Anna obudziła się wcześniej niż zwykle. Sen był niespokojny, pełen dziwnych obrazów. Śniły jej się kolumny żołnierzy maszerujących przez śnieżne ulice Krakowa, medale i sztandary, ale też czyjś płacz i wołanie o pomoc. Spojrzała przez okno swojego małego mieszkania na drugim piętrze starej kamienicy przy ulicy Brackiej. Na dworze była 6 rano, ale na ulicy panował niezwykły ruch. Ubrała się szybko w ciepły sweter i grubą kurtkę, założyła kozaki i wyszła z domu. To, co zobaczyła, sprawiło, że jej serce zaczęło bić szybciej, a oddech uwiązł w gardle. Przed jej kawiarnią stało kilka wojskowych pojazdów, zielone samochody terenowe z białymi oznaczeniami polskiego wojska. Obok nich grupka żołnierzy w pełnym zimowym umundurowaniu. Ich oddechy tworzyły chmury pary w mroźnym powietrzu.
Na ich czele stał wysoki oficer z orderami na piersi. Jego postać emanowała autorytetem i godnością. Anna podeszła niepewnie, czując, jak nogi robią się chwiejne. W głowie kłębiły się pytania, czy coś złego zrobiła? Czy może Mietek był poszukiwanym przestępcą? A może to jakiś błąd, pomyłka? Pani Anna Kowalska? Zapytał oficer, salutując. Jego głos był głęboki i pewny, a w oczach Anna dostrzegła szacunek. Tak, to ja, odpowiedziała, głos lekko jej drżał z nerwów i zimna. Pułkownik Janusz Nowak z 21. Brygady Strzelców Podhalańskich z Rzeszowa. Czy pozwoli pani, że eskortujemy panią do pracy? Anna była zbyt zdziwiona, żeby odpowiedzieć. Oficer kontynuował, jego ton stał się cieplejszy, bardziej osobisty. Wczoraj pani okazała dobroć człowiekowi, który tego bardzo potrzebował. Major Mieczysław Bratkowski służył naszemu krajowi przez 30 lat. Rozpoczął służbę jeszcze w czasach PRL, przeszedł przez transformację ustrojową, walczył w misjach pokojowych w Bośni, Afganistanie i Iraku. Otrzymał Krzyż Walecznych za uratowanie życia dzieci cywilów podczas bombardowania w Kabulu w 2010 roku. Medal Zasługi za służbę w Bośni. Był jednym z naszych najlepszych oficerów. Anna poczuła, jak kręci jej się w głowie. Major! Ale on był bezdomny, tak. Kiedy wrócił z ostatniej misji w Afganistanie 3 lata temu, nie potrafił odnaleźć się w cywilnym życiu. PTSD, flashback, koszmary nocne, problemy z alkoholem. Utracił żonę, nie potrafiła znieść jego stanów, dzieci przestały z nim rozmawiać. Stracił dom, pracę, wszystko. Przez ostatnie 2 lata żył na ulicy, odmawiał pomocy z wojska, mówił, że nie zasługuje na szacunek. Pułkownik zrobił pauzę, a w jego oczach Anna dostrzegła prawdziwy ból. Ale wczoraj wieczorem przyszedł do naszej jednostki. Po raz pierwszy od 3 lat był całkowicie trzeźwy. Powiedział, że pewna pani z kawiarni pod Aniołem przypomniała mu, kim naprawdę jest. Że potraktowała go jak człowieka, nie jak śmiecia. Że po raz pierwszy od lat poczuł się godny szacunku. Żołnierze stali w równym szeregu, a każdy z nich miał w oczach szacunek i wzruszenie. Anna zauważyła, że niektórzy z nich byli młodzi, może dwudziestolatkami, ale w ich postawie była dojrzałość ludzi, którzy wiedzą, co znaczy służba. Pułkownik podał Annie małą aksamitną szkatułkę.
To medal dla cywilów, którzy wykazali się szczególną odwagą i człowieczeństwem. Major Bratkowski poprosił, żebyśmy go pani wręczyli. Powiedział, że jedna filiżanka kawy przywróciła mu wiarę w ludzkość i przypomniała, że wciąż jest żołnierzem Rzeczypospolitej. Anna wzięła szkatułkę drżącymi rękami. W środku leżał srebrny medal z orłem w koronie, a pod nim napis: za odwagę cywilną. Gdzie on teraz jest? W naszym ośrodku rehabilitacyjnym dla weteranów w Przemyślu. Zaczyna długą drogę powrotu do życia. Terapia, detoks, pomoc psychologiczna. Nie będzie łatwo, ale po raz pierwszy od lat ma nadzieję i motywację. Dzięki pani. Pułkownik dał znak żołnierzom, którzy ustawili się w ceremonialną formację. Major Bratkowski poprosił nas, żebyśmy odczytali pani jego list. Jeden z młodszych żołnierzy rozłożył kartkę i zaczął czytać głosem, który niosił się echem po pustej ulicy. Droga pani Anno, przez 3 lata byłem martwym człowiekiem, który przestał wierzyć w jakąkolwiek dobroć. Wojna pozostawiła we mnie blizny, które myślałem, że nigdy się nie zagoją. Straciłem wszystko: rodzinę, dom, szacunek do samego siebie. Żyłem jak duch, niewidoczny dla świata, przekonany, że zasługuję tylko na pogardę. Pani jedna filiżanka kawy, podana z szacunkiem i bez osądzania, przypomniała mi, że nadal jestem człowiekiem, że moje życie ma wartość. Po raz pierwszy od lat poczułem się jak żołnierz, nie jak żebrak. Postanowiłem walczyć o siebie tak, jak walczyłem o ojczyznę. Zaczynam terapię dziś. Będzie ciężko, ale mam cel: wrócić do pani kawiarni jako człowiek, który odzyskał swoją godność. Do zobaczenia, major Mieczysław Bratkowski, 21. Brygada Strzelców Podhalańskich. Eskortowana przez żołnierzy, Anna szła do swojej kawiarni jak w śnie. Przechodnie zatrzymywali się na chodnikach, robiąc zdjęcia telefonami i nagrywając filmiki. Niektórzy klaskali, inni pytali żołnierzy, co się dzieje. Lokalni dziennikarze, którzy zawsze krążyli po Starym Mieście w poszukiwaniu historii, zaczęli zadawać pytania. To pani jest właścicielką kawiarni pod Aniołem? Zapytała reporterka z TVN Kraków. Tak, odpowiedziała Anna, wciąż oszołomiona wydarzeniami. Czy może nam pani opowiedzieć, co się stało?
Anna spojrzała na pułkownika, który skinął głową zachęcająco. Po prostu zobaczyłam człowieka, który potrzebował pomocy. W taką pogodę nikt nie powinien być sam na dworze. Ale wiedziała pani, że to major? Nie, Anna potrząsnęła głową. Wiedziałam tylko, że to człowiek, który potrzebował gorącej kawy. Gdy dotarli do kawiarni, pułkownik jeszcze raz się zasalutował. Jego głos był pełen emocji. Dziękujemy pani w imieniu całej armii, że przypomniała nam wszystkim, jaka jest siła zwykłej ludzkiej życzliwości. Żołnierze walczą nie tylko na frontach, ale też ze swoimi wewnętrznymi demonami. Pani pokazała, że społeczeństwo nie zapomina o swoich obrońcach. Kiedy żołnierze odjechali, Anna stała przed swoją kawiarnią z medalem w dłoni. Spojrzała na ławkę, gdzie wczoraj siedział Mietek. Teraz było tam małe bukiecik białych róż z biało-czerwoną wstążką i karteczką. Dziękuję za to, że widziała pani we mnie człowieka, kiedy ja sam o tym zapomniałem. Żołnierz zawsze pamięta o dobroci. M. Tego dnia kawiarnia pod Aniołem była pełna klientów jak nigdy wcześniej. Wszyscy chcieli usłyszeć historię kobiety, którą wojsko eskortowało do pracy. Anna opowiadała o Mietku, o tym, jak ważne jest zwracanie uwagi na innych ludzi, o tym, że za każdą trudną historią kryje się człowiek, który potrzebuje tylko odrobiny zrozumienia i szacunku. Profesor Kowalski, który był stałym klientem, pokręcił głową z uznaniem. Wiedziałem, że coś w nim było nietypowego. Ta postawa, ta dyscyplina, to się nie da ukryć, nawet w najgorszych warunkach. Pani Marta, młoda matka, miała łzy w oczach. Mój dziadek też był żołnierzem. Walczył w Monte Cassino. Po wojnie długo nie mógł znaleźć swojego miejsca. To straszne, co wojna robi z ludźmi. Stefan, student medycyny, dodał, na studiach uczymy się o PTSD u weteranów. To poważna choroba, ale większość ludzi tego nie rozumie. Myślą, że to kwestia silnej woli. Do kawiarni przyszło też kilka osób, które wcześniej nie były klientami Anny. Starszy mężczyzna w eleganckim płaszczu przedstawił się jako dyrektor lokalnego schroniska dla bezdomnych. Pani historia obiegła już całe miasto, powiedział. Chciałbym zaproponować współpracę. Może moglibyśmy zorganizować akcję pomocy dla weteranów w trudnej sytuacji. Pani kawiarnia mogłaby być punktem zbiórki.
Anna była przytłoczona propozycjami i uwagą mediów, ale też głęboko wzruszona reakcją ludzi. Wieczorem, kiedy zamykała kawiarnię, na ławce znalazła kolejny list. Tym razem nie od Mietka, ale od jego córki. Szanowna pani, nazywam się Katarzyna Bratkowska-Nowak. Jestem córką majora Mieczysława Bratkowskiego. Przez 3 lata nie rozmawiałam z ojcem. Byłam zła, że zniszczył nasze życie, że mama musiała się z nim rozwieść, że moje dzieci boją się dziadka. Dzisiaj zadzwonił do mnie pułkownik Nowak i opowiedział o pani geście. Po raz pierwszy od lat tata brzmiał jak mój tata. Spokojnie, z nadzieją. Powiedział, że pewna pani przypomniała mu, że warto walczyć o siebie. Jadę jutro do Przemyśla. Po raz pierwszy od 3 lat zobaczymy się jako rodzina. Dzięki pani. Moje dzieci będą mogły poznać swojego dziadka takiego, jakim był, zanim wojna go złamała. Z wdzięcznością, Katarzyna. Anna usiadła na ławce, trzymając list. Śnieg znów zaczął padać, ale tym razem wydawał się łagodniejszy, jakby zima straciła swoją surowość. Pomyślała o tym, jak jeden prosty gest może zmienić czyjeś życie, jak niewielki akt życzliwości może przywrócić komuś wiarę w siebie, ale też jak może wpłynąć na całą rodzinę, na dzieci, które odzyskają dziadka. W kieszeni wciąż miała medal. Nie był to nagrodą za bohaterstwo w tradycyjnym sensie. Nie uratowała niczyj życie w bezpośrednim niebezpieczeństwie, nie ryzykowała sobą. Po prostu zobaczyła człowieka, który potrzebował pomocy i zareagowała tak, jak podpowiadało jej serce i wychowanie. Tej nocy Anna spała spokojnie po raz pierwszy od kilku dni. Za oknem spadał śnieg, ale w jej sercu było ciepło. Wiedziała, że gdzieś w Przemyślu Mietek, major Mieczysław Bratkowski, również śpi spokojnie, może po raz pierwszy od lat. A jutro obaj rozpoczną nowy dzień z nadzieją. Kilka miesięcy później, na początku wiosny, Anna otrzymała eleganckie zaproszenie na uroczystość w jednostce wojskowej w Rzeszowie. Mietek ukończył program rehabilitacyjny i wracał do służby jako instruktor dla młodych żołnierzy oraz konsultant do spraw pomocy weteranom z PTSD. Kiedy go zobaczyła na uroczystości, w mundurze, wyprostowanego, z godnością w oczach i otoczonego rodziną, ledwo go poznała. Dziękuję, powiedział po prostu, ściskając jej dłoń obiema rękami. Za to, że zobaczyła pani majora pod powierzchnią bezdomnego mężczyzny.
Widziałam tylko człowieka, który potrzebował filiżanki kawy, odpowiedziała Anna. Czasami to wystarczy, żeby uratować komuś życie. Obok stała Katarzyna z dwójką dzieci, chłopcem około 10 lat i dziewczynką może 6-letnią. Dzieci trzymały dziadka za ręce i patrzyły na niego z podziwem. To ta pani, dziadku? Zapytała dziewczynka. Ta, która ci dała kawę. Tak, kochanie. To ta pani, która przypomniała dziadkowi, że jest żołnierzem. Anna pochyliła się do dziewczynki. A ty jak masz na imię? Ania. Jak pani. Mama mówi, że może jak dorosnę, też będę pomagać ludziom jak pani. Major Bratkowski miał łzy w oczach. Moja wnuczka nosi pani imię. To nie przypadek, Katarzyna powiedziała, że chce, żeby pamiętała o tym, że małe gesty mogą zmieniać świat. Po uroczystości Anna została na obiad z rodziną Bratkowskich. Major opowiadał o swojej nowej pracy, nie tylko szkolił młodych żołnierzy, ale też prowadził grupy wsparcia dla weteranów z problemami psychicznymi. Co tydzień przychodzi do nas kilku nowych, mówił. Niektórzy wracają z misji, inni po prostu nie mogą znaleźć swojego miejsca w cywilnym życiu. Opowiadam im o pani, o tym, że warto wierzyć w ludzi. Że jeden człowiek może zmienić wszystko. Katarzyna dodała, tata założył fundację dla weteranów. Nazywa się Filiżanka Nadziei. Pomaga żołnierzom w kryzysie, ale też uczy społeczeństwo, jak rozpoznać kogoś, kto potrzebuje pomocy. Anna była głęboko wzruszona. Nie wiedziałam, że to wszystko może tak się rozwinąć. Pani zasadziła ziarno, odpowiedział major. My tylko pozwoliliśmy mu rosnąć. Wieczorem, wracając pociągiem do Krakowa, Anna myślała o całej tej historii. Jej kawiarnia pod Aniołem stała się lokalnym symbolem dobroci. Ludzie z całego miasta przychodzili nie tylko na kawę, ale żeby usłyszeć historię o tym, jak jeden gest może zmienić życie. Współpracowała teraz z kilkoma organizacjami pomagającymi bezdomnym i weteranom. Ale najważniejsze było to, że przypomniała sobie prawdę, o której czasem zapominamy w codziennym pędzie życia, że każdy człowiek, niezależnie od swojej sytuacji, zasługuje na szacunek i człowieczeństwo. Że za każdą trudną historią kryje się człowiek z marzeniami, wspomnieniami i nadziejami.
Medal, który dostała od majora, wisiał teraz w kawiarni przy kasie. Klienci często pytali o jego historię, a Anna chętnie ją opowiadała. Ale najczęściej patrzyła na małą tabliczkę, którą major przyniósł jej miesiąc po uroczystości. Był na niej napis: tu zaczyna się nadzieja, jedna filiżanka kawy na raz. Ta historia pokazuje, jak ważne są małe gesty dobroci w naszym codziennym życiu. Czy masz podobne doświadczenia z pomocą innym ludziom? Czy spotkałeś kiedyś kogoś, kto zmienił twoje życie prostym gestem? Podziel się swoimi historiami w komentarzach poniżej. Twoje doświadczenia mogą zainspirować innych do podobnych czynów i pokazać, że każdy z nas ma moc zmieniania świata na lepsze, jeden gest na raz. Pamiętaj, że czasami wystarczy jedna filiżanka kawy, żeby przywrócić komuś wiarę w człowieczeństwo.